W polskiej energetyce wieje wiatr zmian. Do nowego prezydenta trafiła ustawa wiatrakowa. To jest ustawa, która jest niezbędna, żeby odblokować rozwój lądowej energetyki wiatrowej w Polsce. Polskie bezpieczeństwo energetyczne nie może być zakładnikiem bieżących sporów politycznych, a to właśnie nam teraz grozi. Nie możemy być zależni od surowców kopalnych sprowadzanych z zagranicy. Nie możemy bezczynnie czekać, aż elektrownie węglowe, które budowane były jeszcze za Gierka, docierają do swojej śmierci technologicznej. Rozwiązaniem jest oczywiście stabilna baza energii jądrowej, ale ta stabilna baza musi być uzupełniana odnawialnymi źródłami energii. I w naszej szerokości geograficznej idealnym rozwiązaniem są właśnie wiatraki. Ale niestety nie możemy czekać. Musimy już teraz tworzyć bazę odnawialnych źródeł energii. Budowa takiego jednego wiatraka przy obecnych procedurach to nie jest kilka miesięcy, to jest kilka lat. I to jest właśnie pierwszy duży test prezydentury Karola Nawrockiego. Czy zablokuje rozwój Polski, czy może będzie miał odwagę postawić się populistycznej części swojego środowiska politycznego i ruszymy z rozwojem lądowej energetyki wiatrowej.